Echra, numer 6 to GH Amber, z siódemką wystartuje GH Anisa, z numerem 8 Gris de Bozul i z dziewiątką pobiegnie El Rosil. Zaraz zobaczymy, czy Gris de Bozul weźmie udział w gonitwie. Nie, została zwolniona z dyspozycji sędziego startera, tak więc tylko 8 koni bierze udział w gonitwie drugiej. Tam mieliśmy równy start, jeszcze około 1400 metrów pozostało do celownika. Na prowadzeniu jest w tym momencie Afran, ale tuż obok niego galopuje oznaczona numerem 5 Echra. To jest dwójka koni, które prowadzą. Na trzeciej pozycji galopuje GH Amber, na pozycji czwartej jest Manola, na piątym miejscu galopuje Dianora. Jeszcze około 1150 metrów pozostało do celownika. Coraz bardziej nam się rozciąga ta stawka. Na prowadzeniu jest oznaczony numerem pierwszym Afran, na pozycji drugiej galopuje Echra, na miejsce trzecim przesuwa się Dianora, blisko na pozycji czwartej jest GH Amber, na piąte miejsce odpada oznaczona numerem trzecim Manola, następnie Tracja, na kolejnej pozycji jest El Rosil, dalej tam w odstępie kilku długości za stawką galopuje oznaczona numerem siódmym GH Anisa. Konie mają jeszcze około 600 metrów do celownika. Na prowadzeniu nic się nie zmienia. Prowadzi oznaczony numerem pierwszym Ogier Afran i to on wyprowadza na prostą finiszową, ale bardzo dobrze, łatwo w ręku nachodzi go Echra i to ona teraz obejmuje prowadzenie na niecałych 500 metrów przed celownikiem. Echra tam troszeczkę wyłamuje i galopuje środkiem toru, ale cały czas prowadzi. Atakuje ją Tracja. Echra, Tracja, włącza się tam do walki również Dianora. Trójka z Michałowa bardzo dobrze galopuje na pierwszych pozycjach. Teraz na front przechodzi Tracja oraz Dianora. 200 metrów do celownika. Tracja i Dianora, jeszcze tylko 150 metrów. Te dwie klacze walczą o pierwsze miejsce. 100 metrów. Tracja i Dianora. Tracja oznaczona numerem czwartym wygrywa tę gonitwę. Na drugim miejscu Dianora, dalej Echra, GH Amber, El Rosil, Manola, Afran, GH Anisa na ostatnim miejscu. I przypominam, że Gris de Bozul została zwolniona z dyspozycji sędziego startera i nie brała udziału w tej gonitwie.
Koń oznaczony numerem 4, Tracja i dżokej Małgorzata Kryszyłowicz jako pierwsze minęły linię celownika. Czekamy na wynik gonitwy zatwierdzony przez Komisję Techniczną. Dekoracja zwycięzców na padoku, a tuż po dekoracji.